Witam Państwa. Dzisiaj będę grał używając broni K siedem. K siedem jest to S M G dostępne za G P od bardzo niskiej rangi P F C, zatem jestem przekonany, że każdy z Was będzie miał już taką rangę, żeby tą broń sobie kupić. E, jest to dosyć dobra broń, w zasadzie, e, do tego levelu chyba jedna z lepszych. E, I teraz szybko może pokażę, mm, co należy jeszcze z nią zrobić, zanim, e, ją weźmiemy do gry. Pierwsze, no to oczywiście trzeba wejść do Gun Emporium, Customize, wybrać naszą broń i, e, tutaj, mm, polecam ulepszyć slot pierwszy Piston Engine Damage, ja już go ulepszyłem o trzy i jeszcze Trigger, jego też, y, ulepszamy na trzeci poziom. O, akurat, y, się udało. Jeżeli by nam się nie udało, no to wówczas należy wyjść do lobby, jeszcze raz wejść do, do Gun Emporium i wtedy, e, naszą broń możemy zrobić tak, e, po-, ponownie. Mm, tutaj jeszcze ten został slot barrel, jego nie polecam ulepszyć wcale, ponieważ jeżeli go ulepszymy, to nam się zwiększy dużo recoil i spread i wtedy nasza broń będzie, mm, dużo gorsza w rozgrywce. Dlatego tylko ulepszamy slot pierwszy i trzeci na trzy. Mm, to by było na tyle. Aha, no jeszcze oczywiście, e, możemy sobie kupić do niego większy magazynek. E, to już w dziale, mm, Modification. Wybieramy naszą broń. Jest K siedem. W sumie tylko, mm, do nie polecam kupić większy magazynek i nic więcej. E, celownik w tym przypadku raczej nie jest konieczny, ponieważ bronie typu S M G raczej i tak mają celność dosyć niską i po prostu jest zbędny. Mm, dobra, no to zaraz będziemy widzieć w grze. No i witam w grze, tym razem, e, jest to mapa Red Canyon w trybie One Man Army, czyli każdy na każdego i wygrywa ten, który zdobędzie akurat piętnaście killi. Dobrze, że był słaby, więc dałem radę go zabić. W przeciwnym wypadku nie miałem szans raczej. O, i dostałem headshota z G trzydzieści sześć E. Duże miał szczęście ten gracz. G trzydzieści sześć E raczej należy do broni o dużym spreadzie i dużym recoilu, zatem był to lucky headshot.
W tej chwili tutaj jest magazynek powiększony do czterdziestu pięciu, zatem przeładowanie trwa troszeczkę dłużej niż normalnie. No, ten samoka ma chyba jakąś dużą głowę, bo już mu ustrzelił chyba w tej grze po raz trzeci headshota. A w sumie to może te, też dlatego, że jest taki wolny. Wolny, nie, kiki jednak, ja zaraz wracam. Tym razem tryb Spy Hunt na mapie Vertigo. Spy Hunt jest to tryb, w którym na początku e, trzeba uzbierać pięć skrzynek, e, które leżą w losowym miejscu na mapie. Oczywiście są zaznaczone takimi właśnie niebieskimi skrzyneczkami. I tak to zbierze pierwsze pięć skrzynek. Oczywiście jak umrę, no to wtedy skrzynka zostaje w tym miejscu, w którym ja umarłem. Ja już mam w tej chwili trzy skrzynki, z tym, że jak umrę, no to stracę wszystkie trzy, zatem jest to pewna wada. Ups, chyba dostałem flashem po twarzy. O. I umarłem. Mm, o, i akurat on miał dwie skrzynki, ja miałem trzy, on mnie zabił i on teraz został Spy Huntem. Na niego raczej mam tylko X M osiem. Na niego są dobre oczywiście granaty. O, i teraz używa właśnie tego swojego R P G, który zabija na strzała, więc trzeba go unikać. Reszta się gdzieś skampiła. Znaczy, oczywiście staram nie zbyt, nie być zbyt długo na widoku, ponieważ kiedy włączę swojego miniguna, to e, trudno wtedy uciec przed nim. Już taki urok.
Tutaj jest coś podobnego jak w trybie Quick Time Regen, jeżeli chcemy ubić tego Spy Hunta, zatem najlepiej używać właśnie Explosives, e, używać właśnie mm, mm, noża z bliska, jeżeli jest na przykład A F K. O właśnie, tak jak ja teraz. Dobra, teraz może zbyt wiele z K siedem nie udało mi się pokazać, ale za chwilę. No jestem, staram się za-, zawsze znaleźć takie właśnie, e, mapy, na które, w których się mało gra. Teraz jestem na mapie Dredge, czyli po polsku kanały. E, jest to ro-, również mapa dosyć mało uczęszczana. Tutaj się właśnie głównie gra S N D, chociaż też dość, e, rzadko. Moim zdaniem jest to mapa całkiem fajna. Szkoda, że tak mało ucz-, uczęszczana. Osobiście lubię sobie na niej raz na jakiś czas zagrać. No a teraz gram Elimination z jakimś nowym Polakiem, który tą grę dopiero zaczął, zatem, e, nie będzie zbyt, e, wymagającym przeciwnikiem. Szczury słyszę. Myślałem, że gdzieś będzie widać. No niestety ani jednego nie widziałem. Mm, jest to mapa dosyć duża, jak wszyscy widzą. Zatem jeżeli gramy tylko jeden na jednego, e, może być nieco problem, żeby się znaleźć. To może tutaj pokażę kilka fajnych miejsc. Na przykład tutaj widać jest taki metalowa płyta. Jeżeli będziemy w nią przez chwilę strzelać, to się zniszczy. I tutaj u góry są, e, górne przejście między dwoma bazami, między jedną bazą, tutaj spawn i między drugą bazą. Tutaj na, na tej odległości bardzo często ludzie używają R P G. No jak widać nie jest zbyt wymagającym przeciwnikiem. Ale do zabicia go użyłem w mapie X M osiem, e, znaczy broni X M osiem zamiast tego cudu właśnie. E, to tylko może taką mapkę wam teraz pokazałem. Mm, to była jedyna gra na tej mapie, jaką widziałem dzisiaj. E, zatem mm, zaraz ten film skończę, jeszcze tylko raz go dorwę i szybko włączę jakiś inny filmik, gdzie będzie troszeczkę więcej się działo. No ale to już będzie prawdopodobnie jakaś mapa, która będzie dużo, dużo częściej uczęszczana. Ale wszystkim oczywiście polecam grać również na, na tej mapie. Dobra, no to zaraz wracam, tylko że w innej mapie. I jak chwilę temu wspomniałem, jestem teraz na mapie dużo częściej uczęszczanej, mianowicie na mapie Oil Rig. E, wszedłem w sumie pod sam koniec gry, e, zatem za chwileczkę się skończy. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj zrobić kilka killi.
No już chwilę nią grałem, więc mogę już powoli nawet ją streszczać. Dlatego mogę powiedzieć, że jest to broń bardzo fajna, lubię nią grać. Hmm, troszeczkę w niej damage zawodzi, to jest jej jedyna wada. Niemniej jednak pozostałe aspekty, jak na przykład szybkostrzelność, rate of fire, w sumie to to samo, recoil są bardzo przyjemne. No szkoda, chyba nam zajęli u góry naszą bazę. W związku z tym trzeba będzie ją odbić. A jednak nie. Już tego Extreme zabili. Ja się prosi, żeby teraz wyjąć X M osiem i kogoś tam sobie zabić. No ale... Ups, co się stało? Ale nie o tej broni ta, ten filmik ma być, tylko właśnie o mm, K siedem.
Round start.
Oczywiście tą broń mogę wszystkim polecić. Mm, do levelu P F C raczej nie ma lepszego S M G. Chociaż raczej razem przetestować wam wszystkie bronie, bo być może będzie się wam grało na przykład lepiej Uzi bądź jakąś inną bronią. On miał właśnie Mac dziesięć chyba. Mac dziesięć, tak, już kiedyś zrobiłem o tej filmie, o tej broni filmik, to jeszcze na starym, na starym kanale Combat Arms Teacher. No i witam ponownie. W poprzednim roomie dostałem crasha. Teraz jestem na mapie Short Fuse w trybie Elimination. Jak, jak wszyscy mogą zauważyć, jestem w teamie dużo, dużo gorszym. Szkoda, że, że się tak dzieje. Nie, nie, bardzo takich graczy nie lubię, że tak się zachowują. Właśnie po prostu jest to gra bardzo wtedy niesprawiedliwa. Widzą, że są nowi gracze i zamiast po prostu sobie wyjść z tego rooma, jak, jak ja to robię wówczas, po prostu sobie chcą na nich podbić nieco swoje mm, K D ratio. Już koniec ammo, muszę szybko zmienić broń. Weźmiemy od niego jego nubską broń, czyli C Q B.
No ale czego się można spodziewać po takich ludziach, którzy specjalnie sobie wchodzą do rooma z takimi e, słabymi graczami, żeby sobie tylko właśnie podbić swoje, swoje statystyki. O, ten miał fajną broń, używał e, A M dziewięćdziesiąt osiem. Jest to broń bardzo e, ciekawa.
Round start. Headshot.
Ma bardzo duży damage.
Double kill.
A ja im będę za karę walił teraz same headshoty. Bo wykorzystują właśnie w ten sposób nowych graczy. Osobiście kiedy widzę takich właśnie słabych graczy, to wtedy z rooma po prostu wychodzę i, i nie mam, nie mam e, zamiaru ich męczyć. Doskonale wiedząc o tym, że oni są mm, jeszcze nowi, jeszcze tutaj się uczą grać, a ktoś po prostu to doskrzętnie wykorzystuje. Hmm, dziwnie gdzieś poszli. A już mnie teraz ubił, mimo że go mm, trochę postrzeliłem, chyba trzy albo cztery strzały.
Round start.
To lecimy dalej. Przez tą szybę się da wrzucić oczywiście granat. Jest to mały bóg. Nie wiem, czemu tak się dzieje, ale tak po prostu się da zrobić. Może stąd będzie to lepiej widać. Granat wleciał i go zabił. Dziwna sprawa strasznie. Hmm, tutaj biega ten właśnie major, kurczę, jak mu nie wstyd. Żeby z taką rangą właśnie nabijać sobie K D na, na, na takich słabych graczach. Mimo wszystko ma dwadzieścia dwa do dwunastu, zatem
Double kill.
no, troszkę ich było zbyt dużo. Zabiłem dwóch i kolejnych dwóch do mnie strzelało. Jak widać, to jest taki, taki właśnie, ta gra się nastawiła na to, że ich team najzwyczajniej w świecie nie wychodzi z bazy, tylko kampi. Wyjął swoje S M G, a mianowicie Kobrę.
Double kill.
Dostał cztery strzały. Właśnie to jest wada tej broni, że o, i dopiero za piątym razem umarł. Że ma niski damage. Jak wszyscy widzą, ja, ja nie jestem typem, który lubi kampić. W sumie kampić nienawidzę. Kampienie pozostawiam dla tych graczy, którzy takie coś lubią robić. Ja osobiście nienawidzę. Jest to dla mnie wtedy gra zbyt nudna.
Round start.
Ale nieraz po prostu trzeba. O, tylko raz udało mi się teraz postrzelić, ale sam też nie byłem pełny życia.
Round start.
Szkoda, że ta gra tak wygląda.
Double kill.
I witam po raz ostatni w, w ostatniej części tego filmiku. Hmm. Teraz gram w trybie Elimination, z tym, że jest sześć na sześć, zatem duża szansa, że po prostu będę grał słabo. Raczej unikam grania na mm, ośmiu na, znaczy ośmiu, no tak, ośmiu na ośmiu podczas gdy nagrywam, bo wtedy po prostu moja gra dużo traci na swojej płynności. Tak jak teraz po prostu mam mm, poniżej dwudziestu F P S-ów. U was się to może wydawać, że nieco więcej, ponieważ e, jeżeli będę to później konwertował, to i tak e, te klatki mm, zostaną sztucznie jakby e, włączone. Ale w rzeczywistości jest tutaj dosyć niski F P S. Po prostu podczas konwersji mimo wszystko będę to zamieniał filmik na ten, który ma trzydzieści klatek na sekundę, dlatego jeżeli w którymś momencie będę miał mniej, a tak jest zwykle, to po prostu będą sztucznie.
Ups. Teraz mnie ubił, używał X M osiem. Widać, jestem w teamie znów dużo, dużo gorszym, a to dlatego, że gram przeciw elicie. Elita ma team zawsze lepszy. To nie podległa najmniejszej nawet dyskusji. Jak w danym wypadku kolejnym, jak zwykle mój team dostaje mocno w dupę. No fajnie. Przynajmniej udało mi się przeżyć. Przez ten, przez ten niski F P S po prostu przed chwilą właśnie e, spadłem z tych schodów w dziwny całkowicie sposób dla mnie. I to jest właśnie to, dlaczego nie lubię grać jak jest ośmiu na ośmiu, ponieważ na tych lagach się grać tutaj nie da. Nie jestem w stanie tak dobrze kontrolować swojej gry, jeżeli tak jak ma to miejsce, gdy jest e, mniej zawodników. Wow, ale wlazł.
Round start.
Na większą odległość tą bronią oczywiście nie ma co nawet próbować kogoś zabić, bo będziemy z góry skazani na porażkę. I tutaj przez, tą, przez, przez te szyby wszystkie się da strzelać. Zresztą jak na większości map przez szyby się da strzelać. To tak w ramach e, takiego małego uzupełnienia. Tutaj widać, moje statystyki są dosyć przeciętne, ale nie ma się, nie ma się co dziwić, jeżeli jestem w takim samym teamie, to naprawdę się ciężko wybić. A tym bardziej grając bronią, która no, nie jest jakimś demonem.
Jeżeli chodzi o używanie. No czemu ciągle wywala, kurczę, graczy, to jeszcze z, z mojego teamu, mimo że wygrywają <clears throat> z nami to sporą przewagą punktów.
Round start.
Jest to kolejny Elite Abuser. Takim właśnie miłym akcentem zakończę ten filmik.
Headshot.
Hmm, dziwne, skąd on wiedział, że tutaj będę? Pewnie, pewnie wiedział, nie wiem.
Round start. Double kill.
Jeszcze wam tam wrzucę za karę granata do, do środka. Chyba mamy w teamie jakiegoś hakera, bo zrobił Unbelievable. Używając no, noża, teraz to użyłem na pewno. A teraz elitę już będę może walić, ponieważ jest końcówka tej gry.
Alpha Team wins.
I to by było na tyle. Dziękuję za uwagę.